Kilka dni temu na kanale pokazywałem Wam Xperia X. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu modelowi z serii X, czyli Xperia X A. E, powiedziałem Wam, że nowa seria X jest następcą serii Z. E, pojawiło się sporo głosów, że absolutnie to nie polega na prawdzie. Czas pokaże. Słuchajcie, z tego co ja obserwowałem konferencję organizowaną przez Sony, to właśnie taki wydźwięk miały informacje prasowe, że no, kończymy z Z-ką, będą X-y. I tak jak Wam mówiłem, będzie też odpowiednik Z-ki w serii X, będzie się on nazywał X Performance, pod koniec miesiąca ma wejść do sprzedaży. I mam nadzieję, że też uda mi się go Wam pokazać tutaj na kanale. Będziemy mieli trzy modele dostępne. Przygotowywany jest też model Xperia X A Ultra, czyli następca Ultry, duży sześciocalowy telefon. Tak więc to będą cztery modele, które będą dostępne właśnie w tej linii Xperia X. Pierwsza sprawa, co znajdujemy w opakowaniu razem z telefonem, jest to przewód U S B, do tego ładowarka U S B, zestaw słuchawkowy, który również będzie nam pełnił funkcję anteny, ponieważ w urządzenie jest wbudowany odbiornik radia F M. Otrzymujemy również od producenta pełną dokumentację. Po wyjęciu telefonu z opakowania mamy wrażenie, że jest on bardzo smukły. Myślę, że zasługą tego jest fakt, że telefon po bokach na dobrą sprawę nie ma ramek. Krawędź wyświetlacza jest tożsama z krawędzią samego urządzenia. Trochę się obawiałem, że będzie to powodowało jakieś problemy w użytkowaniu, ale po kilku godzinach spędzonych z tym telefonem nie zaobserwowałem takowych problemów, czyli tutaj wszystko jest jak najbardziej ok. Sam telefon wykonany jest z bardzo przyzwoitego tworzywa sztucznego. Boki tego telefonu są wykonane z metalu. Ten sposób wykończenia metalem sprawia wrażenie, że czujemy, jakby ten telefon był telefonem z najwyższej półki, z linii premium, a cena absolutnie na to nie wskazuje. Ekran jest chroniony szkłem rysoodpornym, takim delikatnie wyoblonym. Myślę, że to jest tożsame z najnowszą linią iPhone'ów i tak naprawdę również tutaj w tym przypadku sprawia bardzo, bardzo miłe wrażenie. Jeśli chodzi o sam wyświetlacz, to jest pięciocalowy wyświetlacz, rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, gęstość dwieście dziewięćdziesiąt cztery punkty na cal. I tak naprawdę pomimo tej niewielkiej rozdzielczości, jak na dzisiejsze czasy, absolutnie nie czujemy żadnego dyskomfortu, konsumując na tym urządzeniu czy to treści multimedialne, czy mm, treści związane z serwisami społecznościowymi. Na boku tego urządzenia znajdziemy zaślepkę. Za tą zaślepką znajdują się dwa gniazda. Jedno gniazdo jest przeznaczone do umieszczenia w nim karty SIM w formacie nano. Drugie gniazdo jest to możliwość rozszerzenia pamięci dostępnej dla użytkownika, która w przypadku tego modelu wynosi szesnaście giga, o kolejne maksymalnie dwieście pięćdziesiąt sześć giga.
Od dołu widzimy złącze micro U S B, które będzie służyło do ładowania tego urządzenia i podłączania go do komputera. Obok tego złącza mamy otworek, w którym znajduje się mikrofon oraz kolejnym elementem jest głośnik. Niestety, niestety głośnik umieszczony od dołu. E, wolałbym zdecydowanie, jak było to w przypadku Xperia X, żeby głośniki były na froncie. Pomimo tego, że nie jest on najszczęśliwiej i najbardziej ergonomicznie umieszczony, gra przyzwoicie i bez zniekształceń. Kolejne elementy tego urządzenia to przycisk spustu migawki, kolejne dwa przyciski do regulacji głośności oraz standardowy przycisk, którym będziemy telefon wybudzać. Ze względu na fakt, że nie jest to linia premium, nie znajdziemy tutaj czytnika linii papilarnych. Na górze urządzenia znajdziemy złącze zestawu słuchawkowego oraz kolejny mikrofon, który ma nam pobierać szumy z otoczenia i odpowiednio je usuwać podczas prowadzenia rozmów telefonicznych. Nad wyświetlaczem znajdziemy aparat do selfie, który posiada rozdzielczość osiem megapikseli. Na tyle znajdziemy aparat. Aparat trzynastomegapikselowy, wyposażony jest również on w autofokus z detekcją fazy. Przypomnijmy, że głównym sloganem Xperia X jest zapomnij o nieostrych zdjęciach. Więcej o tym powiem w momencie, kiedy przejdziemy do aparatu. Pod aparatem znajduje się dioda, która będzie pełniła funkcję lampy błyskowej. Na tyle również mamy zaanonsowaną technologię N F C, w którą to urządzenie jest wyposażone. Sercem tego urządzenia jest procesor MediaTek Helio P dziesięć, uzupełniony dwoma gigami pamięci RAM. W AnTuTu Benchmark uzyskuje on, em, wynik czterdzieści osiem tysięcy sto czterdzieści pięć. Na pewno nie będzie to tytan, jeśli chodzi o, e, wydajność w grach, ale można zakładać, że urządzenie wyposażone w ekran o właśnie, e, takiej rozdzielczości będzie bardzo przyzwoicie również spisywało się na tym polu. Do takich zadań, e, codziennych, przeglądanie stron internetowych, przeglądanie, em, serwisów społecznościowych, korzystanie z poczty, z komunikatorów, absolutnie, e, żadnych problemów z wydajnością ja nie odnotowałem. Urządzenie jest wyposażone w niewymienną baterię o pojemności dwa tysiące trzysta miliamperogodzin. Jeśli chodzi o jej wydajność, nie jestem w stanie Wam tego określić, bo jak mówiłem, test jest u mnie krótki, dwa dni tylko spędzam z telefonem i zachęcam do odwiedzenia sekcji komentarzy, szczególnie te osoby, e, które posiadają ten model i będą w stanie nam napisać, czy są zadowolone one z wyników, jakie na tym polu ten telefon osiąga. Telefon nie został zalany niepotrzebnym oprogramowaniem. Widzicie, to jest to, co jest fabrycznie dostępne. Ja go teraz przywróciłem do ustawień fabrycznych, tak żeby było widać dokładnie to, co otrzymujemy od producenta. Również możemy wejść w zarządzanie aplikacjami i te aplikacje, które są oznaczone tym czerwonym krzyżykiem, będziemy mogli również odinstalować, żeby nie zajmowały one nam miejsca w pamięci telefonu. Jeśli chodzi o aplikacje, które są instalowane, to jak widzicie są to podstawowe aplikacje Google'owe plus te standardowe, które zawsze nam Sony dodaje i ja akurat z tych aplikacji jestem zadowolony, gdyż one już na przestrzeni wielu lat zostały dopracowane do takiego momentu, że myślę każdy użytkownik będzie używał ich i uzna je za w pełni funkcjonalne i wręcz niezbędne. Przejdźmy teraz do aparatu. Jest to jedna z istotniejszych funkcji smartfona. Tak jak mówiłem, aparat trzynastomegapikselowy, wyposażony w bardzo przyjazną, w bardzo atrakcyjną aplikację od Sony, czyli mamy ten sam komfort użytkowania co w innych telefonach z wyższej półki, te same możliwości instalacji różnych dodatkowych aplikacji do aparatu, który będzie nam umożliwiał dodatkowe instalowanie dodatkowych efektów twórczych. Podstawowe tryby, tryb ręczny, również dostępna jest opcja w trybie ręcznym, gdzie możemy każdy element, który byśmy chcieli zmienić, odpowiednio sobie dopasowywać. Również w tych trybach lepszej automatyki również jest dostępność chociażby regulacji balansu bieli i jasności. Ja zawsze z tych, z tych ustawień najprostszych korzystam, bo lubię specyficzny rodzaj zdjęć wykonywać. Jeśli chodzi o zmianę ostrości aparatu w stosunku do fotografowanych elementów, naprawdę działa to wyśmienicie i arcyszybko i tak naprawdę pomimo tego, że jest to telefon z półki średniej, nie ma tutaj absolutnie żadnego kompromisu. Przejdźmy teraz do jakości wykonywanych zdjęć. Okazuje się, że urządzenie również na tym polu działa bardzo przyzwoicie. W momencie, kiedy mamy warunki oświetleniowe przyzwoite e, lub dobre, nawet w, w pomieszczeniach zamkniętych, na parkingach podziemnych te zdjęcia wychodzą bardzo przyzwoicie. W momencie, kiedy pojawia się nam absolutny brak światła, no tutaj już e, widać, że pojawia się również mora. Nie jest ten obraz czysty, jasny i przejrzysty. W momencie, kiedy dostępne jest chociaż niewielka ilość oświetlenia, to wszystko ulega poprawie i jest na bardzo przyzwoitym poziomie. Zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do komentowania nowej linii od Sony Xperia X, w tym przypadku X A. Zachęcam również do oceny filmu. Jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, dajcie łapkę w dół. I zachęcam również do subskrypcji kanału test hub kropka p l.